Rozpatrując historię Stalowej Woli i zakładów południowych, a następnie Huty Stalowa Wola, nie sposób nie zauważyć roli, jaką odegrała elektrownia Stalowa Wola w tym procesie. Elektrownia Stalowa Wola została wybudowana w, w równolegle z zakładami południowymi po to, aby zasilić te zakłady południowe w, w prąd, ale również i powstające miasto Stalowa Wola. Pierwsza umowa o realizacji elektrowni została podpisana w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, a już trzeciego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oddano do eksploatacji pierwszy turbogenerator o mocy dwadzieścia megawatów i dwa kotły opalane węglem. Następny taki tur-, turbogenerator oddano w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i znowu następne dwa kotły. Elektrownia Stalowa Wola pracowała oczywiście początkowo w układzie wydzielonym, zasilając zakłady południowe i miasto w, w energię elektryczną. W okresie wojny, przez, czyli przez cały okres drugiej wojny światowej, elektrownia Stalowa Wola, tak jak i zakła-, zakłady południowe, pracowała, a po wojnie, a okres wojenny nie dokonał zniszczeń w elektrowni Stalowa Wola, a więc zaraz po, po wojnie można było przystąpić do rozwoju i rozbudowy, rozbudowy elektrowni. Ten proces rozbudowy i zwiększania mocy produkcyjnej następował bardzo szybko. Już przed tysiąc dziewięćset trzydziestym, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym rokiem oddano do eksploatacji następny turbogenerator o mocy trzydzieści pięć megawatów, a więc praktycznie prawie dwa razy większa moc aniżeli pierwotnie zainstalowana, oraz trzy kotły w nowszej technologii, w nowszej technologii zbudowane. Na początku lat pięćdziesiątych już podjęto, podjęto rozbudowę na elektrowni Stalowa Wola o dalsze moce produkcyjne i przed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym rokiem oddano dwa, do eksploatacji dwa następne turbogeneratory o, o mocy po pięćdziesiąt pięć megawatów każdy, a więc sto dziesięć mocy, mocy, sto dziesięć megawatów mocy i cztery, cztery kotły.
O szybkim rozwoju elektrowni Stalowa Wola może świadczyć również to, że już w latach sześćdziesiątych, a praktycznie do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku oddano do eksploatacji dwa bloki o mocy po sto dwadzieścia pięć megawatów każdy, a więc w ciągu krótkiego okresu czasu możemy powiedzieć, że moc elektrowni zwiększyła się prawie dziesięciokrotnie. Po tym czasie e, oczywiście w elektrowni istniały plany budowy następnych, następnych nowoczesnych e, bloków produkujących energię elektryczną, ale przed elektrownią został postawiony, posta-, zostało postawione e, inne zadanie. E, Zadanie zasilenia przemysłu siarkowego, a, a mianowicie kopalni Jeziórko, która zlokalizowana jest około piętnaście kilometrów od Stalowej Woli, zasilania w gorącą wodę, w ciepło do wytopu, do podziemnego wytopu siarki. To, to zadanie oczywiście wymagało dużych nakładów. Zostały z-, zmodernizowane i przystosowane do tego część, część z urządzeń wytwórczych funkcjonujących w elektrowni, ale również została zbudowana bardzo duża stacja przygotowania wody, stacja wymienników ciepła, stacja pomp mogących podawać gorącą wodę do kopalni Jeziórka. W tym czasie zostały również wybudowane trzy rurociągi o średnicy pięćset milimetrów każdy, łączące elektrownię z Jeziórkiem. Te rurociągi oczywiście w, w tym czasie wrosły w infrastrukturę miasta, ale jednocześnie przebiegały wzdłuż drogi do Tarnobrzega, więc, więc to, to również był krajobraz wynikający z rozwoju przemysłu siarkowego. Ten boom siarkowy, który w tym czasie trwał, który, który wydawało się, że, że będzie, będzie to takie złoto, następne złoto żółte polskie, bardzo szybko się zakończył. Powstające w, w świecie zakłady odsiarczania, szczególnie ropy naftowej, spowodowały to, że siarka stała się produktem ubocznym tych procesów, spadła jej cena i spadło zapotrzebowanie, a więc automatycznie został, został tutaj wygaszany przemysł siarkowy. Oczywiście to bardzo negatywnie odbiło się na elektrowni Stalowa Wola i, i, gdy, i zostaliśmy jako elektrownia wtedy z dużymi mocami cieplnymi, natomiast nie można, nie, brak było odbiorców, ażeby to ciepło, to ciepło sprzedawać. Gdyby, gdyby nie przystosowanie do produkcji dla potrzeb siarkownictwa, na pewno w elektrowni powstałyby du- duże bloki produkujące energię elektryczną. Po tym okresie upadku przemysłu siarkowego i, i tym, tym zachwianiu w, w elektrowni Stalowa Wola wywołanym właśnie tym procesem, przystąpiliśmy do poszukiwania innych źródeł, innych surowców do spalania, po to, ażeby wyeliminować węgiel, węgiel kamienny. Wtedy już te ograniczenia związane z ochroną środowiska i z dyrektywami wchodziły, a więc szukaliśmy innych rozwiązań. I powstała koncepcja oparcia elektrowni na dwóch paliwach. Na gazie, którego rurociąg przebiegał praktycznie przez teren elektrowni Stalowa Wola, oraz na biomasie. I, i docelowo, docelowo wycofanie węgla kamiennego. Zostały, została zbudowana instalacja do spalania biomasy, do spalania biomasy, przystosowany kocioł i rozpoczęto produkcję, produkcję energii elektrycznej i ciepła z biomasy. Również została, zostały podjęte prace i została, został wybudowany blok gazowo-parowy, którego jedynym źródłem, jedynym surowcem do spalania był gaz i jest gaz, z tym, że tą, ten blok gazowo-parowy eksploatowany, budowany i eksploatowany był i jest przez elektrociepłownię Stalowa Wola, elektrociepłownię, która jest kontynuatorką w produkcji ciepła i energii elektrycznej elektrowni Stalowa Wola. Elektrociepłownia przejęła wszystkie funkcje, a więc produkcję prądu, ale jednocześnie dostarczania ciepła zarówno do miasta, do miasta, jak i Stalowej Woli, jak i do Niska, bo takie instalacje funkcjonują.
Tak jak, jak i inne zakłady, tak elektrownia Stalowa Wola realizowała własne budownictwo mieszkaniowe na terenie Stalowej Woli, wybudowane, wybudowane osiedle O Z, O Z, całe, całe to, to były bloki elektrowni, ale również na terenie Stalowej Woli, przy ulicy Jana Pawła czy przy ulicy Wolności wybudowane bloki, bloki mieszkalne przez elektrownię Stalową Wolę. Oczywiście, oczywiście głównie tutaj mieszkania otrzymywali pracownicy, pracownicy elektrowni. Drugą, drugą taką ważną rolą społeczną to oczywiście jest to, że elektrownia była i jest dalej elektrociepłownia z pracodawcą dla znacznej ilości pracowników. W, w punkcie takim, takim szczytowym to elektrownia zatrudniała ponad tysiąc pięćset, pięćset pracowników. Pracownicy tą pracę uważali i szanowali sobie i, i doceniali sobie tą pracę, pracę w elektrowni, traktując ją jako, jako dobra praca. Elektrownia spełniała również funkcje socjalne wobec, wobec pracowników, zapewniając w, w czasy, organizując czasy, organizując kolonie, również wprowadziła ośrodki wypoczynkowe, w których, w których pracownicy, z których pracownicy mogli korzystać. Trzeba jeszcze dodać, dodać również to, że elektrownia była, była sponsorem wielu przedsięwzięć na terenie, na terenie miasta i, i wspierała różne, różne przedsięwzięcia. Była właścicielem stadionu, była właścicielem klubu, klubu Energetyk, a więc, a więc służącego mieszkańcom, czyli ta rola, rola społeczna elektrowni również w ten sposób była, była realizowana. Z perspektywy czasu można, można powiedzieć, że y, oczywiście zmiany zaszły duże, y, wywołane, wywołane również tym, że, że trzeba było odejść od tego podstawowego paliwa, jakim, jakim była, y, dla, był dla elektrowni węgiel kamienny.
Ale wybudowany blok gazowo-parowy, jeden blok gazowo-parowy posiada moc elektryczną taką jak cała elektrownia zbudowana na węglu kamiennym, a więc można powiedzieć, że, <clears throat> że kontynuuje nadal zadania i cele, które były postawione przed elektrownią.